A tylko spróbuj się nie zachwycać GMK w następnej recenzji.
<laughs> No cóż. <laughs> Widzisz, puść intro. Historia powstania tego filmu jest jedną z najbardziej rozciągniętych w czasie i najciekawszych, jeśli chodzi o filmy z Godzillą.
Otóż swego czasu, gdzieś w połowie lat 90. XX wieku, pewien ambitny młody reżyser, Shusuke Kaneko, błagał Toho o powierzenie mu reżyserii któregoś filmu z Godzillą, albo jeszcze lepiej pozwolić mu rozwinąć własną wizję. Toho jednak nieugięcie odmawiało jego angażu, twierdząc, iż filmowiec nie ma wystarczającego doświadczenia z technikami efektów specjalnych typu suitmation. Słysząc to, Kaneko udał się do konkurencyjnego studio Daiei, które pozwoliło mu zrebootować drugiego po Godzilli potwora Japonii, Gamerę. Kaneko wraz ze swoją ekipą przygotowało sławną i klasyczną już trylogię, która na pewno wyróżniała się stylistyką. Jak na ironię, efekty specjalne przebijały te, które miały w podobnym czasie do zaoferowania filmu o Królu Potworów. Toho, przywracając później Godzillę na ekrany, szukało często młodych i ambitnych twórców. Dorobek Kaneko wreszcie sprawił, iż mógł ze swoją ekipą wkroczyć do legendarnego japońskiego studia i zaserwować tam swoją wizję jaszczura.
Efekt? Ciekawy.
Na pewno trudno to podsumować jednym słowem. Mam wrażenie, że bronię tu też odrobinę z początku straconej pozycji, gdyż omawiany film jest jednym z najbardziej wychwalanych filmów z Godzillą w ogóle. I wiecie, ja to rozumiem. Podszedłem więc do odświeżającego seansu z dość dużymi wymaganiami.
Na pewno mogę nazwać to dzieło jednym z najbardziej oryginalnych monster movie, jakie powstały, głównie pod względem stylistycznym, to jednak wychodzę tutaj z założenia, że kurde, film jest cholernie nierówny.
Zacznijmy jednak od pozytywów.
Godzilla, jak i wszystkie potwory, jest tutaj fantastyczny. Dotąd w serii Shinsei nie było nam dane oglądać tak niezwykle umiejętnie sfilmowanych suitmation, połączonych odpowiednio z efektami komputerowymi. Momentami ich wiek daje się we znaki, to prawda, ale wybaczam to, gdyż ogólna reżyseria tego aspektu nadzwyczajnie się wybija. Nie tylko na polu tego segmentu serii, ale i w porównaniu z wszystkimi filmami z Godzillą. Nie jestem pewny, czy to właściwie nie jest jakieś szczytowe osiągnięcie i triumf tradycyjnych technik efektów specjalnych, który przebity był chyba tylko właśnie przez Kaneko i jego ekipę w filmach o Gamerze. Gdybym miał jednak wybierać, które są lepsze, to miałbym niezły kłopot. Są to po prostu wybornie nakręcone sceny, każda z nich angażuje niezwykle. Dzięki umiejętnej reżyserii często możemy zdać sobie sprawę, jak faktycznie ogromne są to potwory. Na przykład poprzez umieszczanie przed nimi obiektów, których rozmiar możemy sobie bez trudu wyobrazić. To niezwykłe osiągnięcie, zważywszy na to, że jedyny inny film o potworach, w którym udało się osiągnąć taki efekt, to, no, Godzilla z 2014 roku, gdzie potwory były wykonane w całości komputerowo.
Tą genialność osiągnięto naprawdę fajną, mityczną otoczką, która nadała odpowiednie przesłanie i filozofię filmowi, do tego ustanowiła charaktery potworów.
Godzilla jest tu po prostu ogromnym, spasionym, wkurzonym skurczybykiem i przepraszam, może to wyrażenie jest dość nieelokwentne, lecz taki król potworów jest po prostu idealny. Wszystko od jego krwiożerczego ryku po atomowy oddech wypada niezwykle dobrze. Do tego fajnie zaznaczono, jak pomimo swojej dzikości jest myślącą istotą. Jego redesign jest naprawdę oryginalny i niezwykły. Wiem, że niektórym osobom się nie spodoba, wiem, że dla niektórych wygląda jak zwykły dinozaur, ale jak dla mnie warto pochwalić twórców chociażby za to, że często przełamują utarte schematy, których normalnie nikt by nie dotknął i robią z nich własne nowe rzeczy.
Bo wraz z Godzillą każdego z monstrów czeka przemyślana zmiana wizerunku. Patrząc na to z dzisiejszej perspektywy, wypada to niekiedy bardzo kontrowersyjnie.
Zmieniono tu całe status quo. Mothra nie posiada już swoich wróżek z wyspy Infant, a co za tym idzie, nadano jej zupełnie inną filozofię. Król Ghidorah, uwaga, broni tutaj ludzkości przed Godzillą. Złoty smok w całej swojej egzystencji, liczącej prawie 40 lat, nieustannie był dla ludzi antagonistą. Nikt aż do czasów Kaneko i spółki nie odważył się chociażby podważyć tego stanu rzeczy.
I ja rozumiem, że taki nieprzerywalny porządek fani Godzilli, łącznie ze mną, uwielbiają, ale nowość i oryginalność zawsze są cenne, a patrząc na ten cały obraz z tej perspektywy, jest to jeden z najbardziej wartościowych filmów o królu potworów.
Świetne jest też to, że przy tej całej nowej wizji nie zapomniano o korzeniach całej serii, ba, nawet zgrabnie się do nich odwołując. Cała batalia potworów znów posiada wydźwięk symboliczny. Godzilla reprezentuje dusze poległych żołnierzy. Strąceni w czasie wojny o Pacyfik ludzie w postaci duchów potworów mszczą się na dzisiejszym świecie za to, że zapomnieli, jak wyglądał świat podczas wojny. Japończycy zwyczajnie oswoili swoją traumę, nauczyli się traktować ją zupełnie potulnie. Film jednak przypomina nam, że ludzie powoli mogą zapominać o cierpiących, jak i o tamtych wydarzeniach. Oczywiście mówię tu w kontekście kraju kwitnącej wiśni.
Jednym zdaniem fantastyczna robota, jeśli chodzi o potwory. Czekajcie.
Niby powiedziałem już wszystko, ale jakby o czymś zapomniałem. A, no i jest tu Baragon. Czemu nie ma go w tytule? Nie wiem, chyba po prostu <laughs> zabrakło miejsca. Dobra, w każdym razie jest za co ten film chwalić, nie przeczę. Problem w tym, że aby dotrzeć do tych pozytywnych rzeczy, trzeba przejść przez tyle głupot, tyle absurdów, tyle po prostu dziwnych dla mnie rzeczy, że...
Ja wiem, że twórcom chodziło o pewnego rodzaju przymrużenie oka. Problem z tym, że te komedie, swoiste żarciki i inne rzeczy zwyczajnie gryzą się z tą mityczną otoczką. Istota takiego pomysłu nawet nie jest zła, ale wykonanie nie zapewnia żadnych płynnych przejść pomiędzy tonami. Jest tu tyle zabawnych przerywników, postaci, komediowych dialogów, że odwraca to uwagę od mitycznej otoczki. Pal już licho, że mnie to strasznie denerwowało, działało to na niekorzyść tej lepszej strony, sprawiając, że przestawałem się w nią angażować. Wyobraźcie sobie tą dziwną scenę z żulem z powrotu Godzilli. Tamta scena strasznie się gryzła z ogólnym tonem i mrokiem produkcji. Była zupełnie bez sensu i pozostawiała niesmak.
No to teraz weźcie tą scenę i zapętlcie ją tak z 27 razy. Macie pierwszą połowę GMK.
Gdyby twórcy chcieli z tego filmu zrobić coś w stylu parodii Godzilli, to jeszcze bym zrozumiał. Lecz te żarty są okropne, często nie mają puenty. Czarny humor, powiecie? Możliwe, lecz jest on tak niesubtelny i znów gryzie się z tą mityczną otoczką, do której potrzeba mieć zupełnie inne podejście, że wychodzi to bardzo niezręcznie.
あの程度で？
Czemu tak często widzimy ludzi w kiblu?
Gdy zaczynają się konkretne ataki potworów, to widzimy, jak <laughs> faceci sikają do pisuaru, no i no nie mogę, kurczę, trzęsienie ziemi sprawia, że nie trafiają. <laughs>
I...
Szczerze, to nie jest tak, że się czepiam czy coś, po prostu jest tego tak dużo, że można oszaleć.
Wielka szkoda, bo fabuła sama w sobie nie prezentuje się wcale źle. Wiecie, nie jest to nic nowego, podobnymi rzeczami byliśmy karmieni od początku samej serii, można to nawet uznać za swoiste nawiązanie. Zaletą jest to, że wątek głównej bohaterki potrafi wciągnąć. Mimo iż aktorsko nasza protagonistka nie jest jakoś mistrzynią świata, to sama idea ścigania tych potworów z powołania jest naprawdę interesująca, do tego stopnia, że możemy się nią naprawdę interesować. Jest fajnie zarysowana, to bardzo ludzka postać, trochę głupia, popełniająca sporo błędów, jakie popełniają osoby w tym wieku, ale to tylko nadaje jej pewnego charakteru i sprawia, że jest bardziej ludzka.
Dzięki temu, gdy film odsuwał swoje komediowe niuanse na bok, naprawdę odczuwałem uczucie emocjonalnego zaangażowania się w historię. Taka była dla mnie druga połowa tego filmu, dopóki, wiecie, nie zepsuto tego rozwiązaniem fabularnym, które jest tak głupie, że... Dobra, wiecie co? Nie czepiajmy się już.
Tym bardziej szkoda, że nie mogę tego filmu w pełni polecić. Jasne, sceny z potworami robią ogromne wrażenie i cała otoczka jest super, ale ten ton filmu, po prostu jest on tak dziwacznie wyreżyserowany, że nie mam pojęcia, jak na to zareagować.
Ale hej, wielu osobom to dzieło się zwyczajnie podoba, więc czemu nie dać mu szansy? Nawet jeśli przed chwilą podałem ci milion powodów, dla których nie warto, wybierz sam. Dzięki za uwagę.